Witam wszystkich serdecznie. Ja sobie postanowiłam, że skoro ruszyły shorty, to ja też chcę mieć swój własny, prywatny short nagrany. I przy okazji robienia pasty woskowej nałożyłam pastę. Okazało się, że nałożyłam jej za dużo, może była zbyt zimna i po nałożeniu i po wyschnięciu powierzchnia była nadal taka bardzo klejąca. No i doczytałam, że wystarczy podgrzać tą pastę wtartą w deskę raz jeszcze, wtedy ona częściowo wchłonie się w drewno głębiej. Wziąć na tą ciepłą, rozgrzaną pastę woskową, wziąć najlepiej flanelową, ja nie mam, mam bawełnianą, ale flanelową ściereczkę i zetrzeć lub częściowo wetrzeć, częściowo zebrać nadmiar i wypolerować deskę i powinno być dobrze. Wystarczy do tego na przykład suszarka. Ja nie będę teraz cały czas podgrzewać, ale e, zrobiłam to wcześniej. Częściowo ta deska zrobiła się jeszcze bardziej klejąca w niektórych miejscach. Ściereczkę, starłam nadmiar, potem kolistymi ruchami wypolerowałam i deseczka nie dość, że się bardziej o wiele świeci, to już nie ma tego niemiłego, klejącego dotyku. Nie jest klejąca w dotyku. To tyle. Krótki short. Dziękuję.